Znaczy na początku to bardziej było ślizgo, gdzieś w tym drugim biegu jeszcze czułem, wjeżdżając gdzieś trochę szerzej w łuki, że e, gdzieś na wejściach trochę jeszcze tej wody stało, bardziej to było ślizgo niż y, przyczepniej. W tym moim drugim biegu to już to bardziej nasypane, e, gdzieś tam powiem było przyczepniejsze, tylko już też mocno wysypane. Ten deszcz dosyć szybko przestał padać i to już nie było też takie ciężkie. Widać, że nawet jak taj gdzieś tam jedzie, no to zyskuje dużo prędkości, ale, ale gdzieś też tam z tego koła leci bardziej e, jaśniejsza też trochę ta nawierzchnia, więc no, no, no trzeba być czujnym, gdzieś ten krawężnik też wyjść e, miejscami jest korzystny, więc naprawdę trzeba być czujnym i gdzieś najmocniej, z moc, najmocniejszą drużyną w Ekstralidze, no to, no to na błędy nie można sobie pozwalać.
Ja mogłem ruszyć od razu do powtórki biegu, a faktycznie ten bieg w sumie w drugiej odsłonie też był dość taki, <laughs> że byliśmy blisko. No, także ten mecz jest naprawdę dla nas mega ciężki i, no i ostry. Jakby na początku meczu i właśnie w końcowej odsłonie, gdzie jechałem w biegu jedenastym, no strasznie te warunki się zmieniają szybko. Deszcz raz pada, raz nie pada, tak jak powiedziałeś wcześniej. To też na pewno ma wpływ, no i no na pewno nie możemy się dzisiaj kompletnie połapać na tym torze, bo tor jest świetnie przygotowany, ale taki tajemniczy.
Wiadomo, nie jest łatwo, bo uczymy się tego toru. Dzisiaj mamy nowych toromistrzów, nowych starych, można powiedzieć. Też od rana siedzę przy tym torze z chłopakami po to, żeby móc coś podpowiedzieć, po to, żeby móc coś przekazać później moim kolegom. I dzisiaj jeszcze ten deszcz, <laughs> ale tak naprawdę chyba on nam pomógł, bo, bo rzeczywiście ja miałem dzisiaj taki mega stres na tych zawodach, że, że czułem się jak junior. Bo po prostu też mi zależało, żeby, żeby, żeby po prostu wszystko się ułożyło. Obroniliśmy się, żeby nie spaść. Wszyscy zaczęli gadać o playoffach. Wiedziałem, że jest to możliwe. Mamy całą drużynę, cały skład, więc, więc zupełnie inaczej się jeździ. Do tego nam brakowało właśnie odpowiedniego toru takiego, żebyśmy mieli taki sam jak na treningu i, i żeby po prostu można było dzisiaj fajnie się pościgać.